Jak co roku Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom obdarowało potrzebujące dzieci świątecznymi paczkami. O tegorocznej pomocy opowiada pani Augustyna Kapa.
W tym roku zaplanowaliśmy Mikołaja dla dzieci, no w liczbie około stu siedemdziesięciu paczek było przygotowanych. Zaczęliśmy od Orewu, gdzie było pięćdziesiąt dzieci obdarowanych paczkami. Następnie pojechaliśmy do świetlicy do, na Gwarki, gdzie tam na nas też czekało trzydzieści pięć dzieci. Oczywiście jechaliśmy następnie do szpitala na oddział pediatryczny. No, tam było zaskoczenie, bo dzieci biedne, chore, ale jednak jak zobaczyły Mikołaja, to się uśmiechały, były pogodne. Odwiedziliśmy również świetlicę Horyzont na osiedlu Pawlikowskiego, a dzisiaj gościmy dzieci u siebie, to znaczy w naszej siedzibie tutaj na osiedlu siedemsetlecia, gdzie mamy też około czterdzieści dzieci naszych rodzin podopiecznych. To są dzieci, to są czworaczki nasze, to są dzieci z wielodzietnych rodzin, ale też to są nasze dzieci, z którymi po prostu z nami rosną. U czworaczków byliśmy, jak miały osiem miesięcy, a dzisiaj już czworaczki mają cztery lata, już do przedszkola chodzą. I już przyszły do nas, do tej pory to myśmy do nich przyjeżdżali. No, cieszymy się, że możemy obdarować te dzieci, oprócz maskotek, oprócz paczek, dostają maskotki, książeczki, jak również artykuły szkolne. Artykuły szkolne dawaliśmy dla całych placówek, dla szpitala, dla świetlic, bo otrzymaliśmy to od gości weselnych, od pani Ani i od pana Kamila. Zachęcamy bardzo wszystkie młode pary, żeby zamiast kwiatów zbierać od gości artykuły szkolne. Jest tyle świetlic, jest tyle punktów, jest tyle zerówek, gdzie wszyscy czekają na artykuły szkolne i z tych najbardziej się też cieszą. No jest mi miło, że nas na razie na to stać i że możemy zafundować. Fundujemy też Wigilię dla dzieci ze świetlicy Horyzont dwudziestego trzeciego w zajeździe Bartek. Dla sześćdziesięciu osób będzie Wigilia. No, pomogliśmy też finansowo, wsparliśmy finansowo Wigilię organizowaną dla młodzieży z warsztatów terapii zajęciowej i ich rodziców, która odbędzie się szesnastego w Domu Kultury w Suszcu. No, wspieramy każdą, że tak powiem, no, placówkę, gdzie coś się dzieje z dziećmi. Wsparliśmy też minimalną kwotą Wisus. Tam też jest Wigilia dla dzieci niepełnosprawnych z osiedla Sikorskiego. No, aktualnie szukamy łóżeczek piętrowych. Ogłosiłam Na Facebooku, że potrzebuję dla wielo, wielodzietnej rodziny łóżeczka piętrowe. I jakie było moje cudowne zaskoczenie, jak na drugi dzień zaraz zgłosił się wspaniały sponsor i powiedział, że kupi dwa łóżeczka. Czyli w Żorach mamy wspaniałych ludzi, wspaniałych przyjaciół dla nas, naszego stowarzyszenia, wspaniałych sympatyków, którzy są na każdy nasz apel otwarci. Prosiliśmy o rowery, przychodziły rowery. Teraz prosimy o narty, chociaż nie ma śniegu, ale, ale niech te narty czekają, bo śnieg przyjdzie. Dzieci bardzo proszą o gitary. Lepiej, że te dzieci się uczą grać i są w świecie świetlicy, niż by miały być na ulicach. I również otrzymujemy, mamy otrzymać gitary. Przy tej okazji dziękujemy panu Bogdanowi Wicie, który nam też gitarę, jedną ze swoich takich pierwszych gitar, też nam obiecał podarować. Ale to osobiście do świetlicy zajedzie i te dzieci obdaruje. No przy okazji chciałabym wszystkim dzieciom z całych Żor życzyć wesołych, pogodnych świąt, bogatych, bogatego dzieciątka i wszystkiego co najlepsze.